Największy błąd w uprawie palm popełniasz, gdy nie przesadzasz ich po zakupie. Zobacz, moje są przesadzone i jak świetnie rosną. Często wygląda to tak, że kupujemy palmę, kupujemy ładną osłonkę, wkładamy jedno do drugiego, ustawiamy to na przykład w salonie i potem się dziwimy, że nam palma marnieje. A marnieje, bo umiera z głodu. Zwróć uwagę, ziemia, w której kupujesz palmę, ma główne zadanie być lekką, a niekoniecznie odżywczą. Dlatego to od Ciebie zależy, czy dasz jej dobry start, czyli dobre podłoże. Możesz do tego użyć gotowej ziemi dla palm KRONEN Terra Preta. To ziemia nowej generacji, bo nie tylko nie zawiera torfu, ale zawiera też dwa innowacyjne składniki. ECOFIBREX, czyli włókna drzewne, które optymalizują warunki rozwoju korzeni, i Compoferm, czyli bioaktywny ekokompost. Co to znaczy bioaktywny? O to możesz zapytać Lili, czyli wirtualnego doradcę ogrodniczego w aplikacji KRONEN. Zresztą Lili możesz zapytać o wszystko, co jest związane z uprawą roślin. Spytałam ją, co to znaczy podłoże bioaktywne i to znaczy, że zawiera ono mikroorganizmy, które pomagają rozkładać materię organiczną, a dzięki temu wzbogacają ziemię o składniki odżywcze. A te składniki odżywcze to to, co karmi nasze palmy. Zapamiętaj, żeby dać palmie dobry start, przesadź ją po zakupie do większej doniczki i do dobrej ziemi, takiej jak KRONEN Terra Preta. I nie musisz z tym czekać do wiosny, możesz to robić cały rok.